Hej, hej! Witam Was, pszczółki i trzmiele. Widzicie mnie na tle kwitnącej łąki. My ludzie widzimy tutaj barwy, faktury i kształty pięknych kwitnących roślin. Ale niezliczone rzesze owadów, które przylatują tutaj, widzą tu jeszcze coś i czują słodki zapach nektaru. Niektóre z tych owadów podzielą się nim z nami, kiedy będziemy jedli słodki miód. Łąka to miejsce, gdzie powstaje piękno i słodycz dla naszego życia. Cześć! Wciąż jesteśmy na łące. Przyjrzyjcie się barwom i kolorom kwiatów, które możecie zobaczyć na łąkach, nieużytkach, na poboczach dróg, gdzieś tam, gdzie różne rośliny mogą kwitnąć i rozwijać się, gdzie nie przychodzi nikt, aby je skosić. Często w tych miejscach spotkacie rośliny, które nazywamy chwastami, ale to nie są chwasty, to rośliny, które są piękne, które dają nam cieszyć się kolorami, barwami, kształtami i fakturą swojego ciała, a dla pszczół, zapylaczy i wielu zwierząt, które żyją w tych łąkach, są źródłem pożytku, często nektaru albo pyłku, który pozwala im przetrwać również te chłodne okresy roku.
Miejscem na letni spacer może być właściwie każde miejsce. Nie tylko park, nie tylko cienisty las, ale czasem też takie przydroża, nieużytki, pasy gdzieś przy drodze. Wydawałoby się, że może jest tu mało ciekawie, ale w takich rowach, zwłaszcza tu, gdzie gromadzi się woda, gromadzi się często dużo fajnego i ciekawego życia. Zwłaszcza te gatunki, które lubią wilgotne i żyzne miejsca, znajdują tutaj dla siebie miejsce. Mimo tego, że czasem, kiedy przychodzi upał, jest tutaj faktycznie dosyć gorąco. Ale jednak, kiedy przyjdzie deszcz, zgromadzi się tu woda i gatunki wilgociolubne tutaj właśnie się pojawią. Tak jak na przykład ten żywokost. Żywokost jest piękną, okazałą rośliną. Może rosnąć do wysokości metra. Ciężko go pomylić właściwie z innymi gatunkami, bo jego fioletowo kwitnące, dzwonkowe kwiaty są łatwe do rozpoznania. E, mają kształt takich podłużnych dzwoneczków. W środku, tu w dnie kwiatowym, ukryte są nektarniki. To właśnie to jest miejsce, którym głównie interesują się trzmiele, pszczoły i pszczolinki, które przylatują, żeby pożywiać się tym nektarem i zbierać pyłek. Żywokost jest charakterystyczną rośliną, dość łatwo go rozpoznać. Zwróćcie uwagę na jego fioletowe kwiaty skupione w grona na końcach pędów. Zwróćcie uwagę na podłużne, ostre liście, dość długie, niektóre mają nawet około piętnastu centymetrów. Są pokryte lekkim meszkiem, więc kiedy ich dotykacie, będziecie czuli taką jedwabistą powierzchnię. Zwróćcie też uwagę na kanciastą łodygę z takimi skrzydełkami wychodzącymi z boków nasad liści. Te cechy sprawią, że na pewno uda Wam się znaleźć ją w terenie. Nie wszystkim pszczołom będzie dane posmakować żywokostowego nektaru, bo tylko te o najdłuższych języczkach sięgną do samego dnia i znajdą to, co jest tam słodkiego. Żywokost jest rośliną, która od dawien dawna była też stosowana jako zioło, miała zastosowanie medyczne na kości, na skórę. Dlatego też nazywa się go żywokostem lekarskim. Kwitnie już od maja, zasadniczo do czerwca i lipca. Czasem możemy go spotkać też w sierpniu kwitnącego.
E, lubi właśnie miejsca wilgotne, wilgotne i żyzne, gdzieś nad jeziorami, nad rzekami, w cienistych lasach, blisko wody. Ale można spotkać go też w zupełnie niespodziewanych miejscach, gdzieś na gorącej skarpie, na pagórku, na łące, e, czy na trawniku przed blokiem. Jak najbardziej możemy spotkać tą roślinę. Kwitnie na fioletowo, możemy spotkać też jaśniejsze, prawie białe kwiaty, czy lekko kremowe. Żywokost ma jeszcze jedną ciekawą relację, a mianowicie ma on ubity interes z mrówkami. Mrówki roznoszą jego nasiona. Nazywa się to myrmekochorią. E, działa to w ten sposób, że żywokost zaopatruje swoje nasiona, które powstają z zapylonych kwiatów, zaopatruje je w smaczny, smakowity dla mrówek pakiecik, nazwany elajosomem. Ten elajosom e, wabi mrówki, żeby te zabrały nasiona do mrowiska. Dzięki temu żywokost uzyskuje to, na czym mu zależy. To znaczy, aby nasiona rozprzestrzeniły się daleko od rośliny rodzicielskiej. Mrówki za to dostają smaczny pakiet, którym mogą się pożywić. Zaraz za naszym żywokostem rośnie inna ciekawa roślina, której warto przyjrzeć się bliżej. To jasnota biała. Nie, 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 nie bójcie się, to nie pokrzywa, ona was nie poparzy. Wiele osób kojarzy pokrzywę z jasnotami. To pewnie ze względu na kształt liści i pokrój jasnoty, która faktycznie przypomina pokrzywę. Ale w odróżnieniu od pokrzywy ta roślina was nie poparzy. Nie posiada włosków parzących charakterystycznych dla pokrzywy zwyczajnej. Jasnotę łatwo odróżnimy od pokrzywy również po jasnych, białych kwiatach. Pokrzywa ma kwiaty zielonkawe i mało widoczne, mało kto zwraca na nie uwagę w postaci takich długich, zielonkawych łańcuchów. A jasnota ma wyraźnie, jasno widoczne, osadzone w takich gniazdkach czy okółkach białe kwiaty. Te kwiaty mają bardzo specyficzną nazwę i ze względu na kształt kwiatów ta roślina należy do rodziny wargowatych. Kwiaty tej rośliny mają kształt takiej paszczy, z której wystaje, wystaje dolna i górna warga. Miejsce, które jest szczególnie interesujące dla owadów zbierających nektar, znajduje się w głębi kwiatu, tam na dole, przy dnie. Tam dopiero można napić się słodkiego soku, słodkiego nektaru. Aby dostać się do niego, pszczoła czy trzmiel musi głęboko zanurzyć się w kwiecie. Roślina tylko na to czeka. Przy wejściu do kwiatu osadzone są pylniki. To tam właśnie, stamtąd pyłek e, osadzi się na, na owadzie, który wejdzie do środka, aby napić się nektaru, a potem zostanie przeniesiony na inną roślinę, aby e, mogła powstać, e, aby mogły powstać na tych roślinach owoce.
Nie bójmy się jasnoty. Można ją łatwo odróżnić od pokrzywy, mimo tego, że pokrój jest podobny. Jej liście są ostre i takie wystające wokół, wydawałoby się, że nastroszone kolcami okółki, nie są wcale miejscami, gdzie się poparzymy. To są miejsca, gdzie były, bądź za chwilę jeszcze będą kwiaty. Można w nich spotkać oczekujące nektaru owady, takie jak mrówki na przykład. Gdzie szukać jasnoty? Tutaj rośnie ona razem z żywokostem w rowie odwadniającym przy drodze. Ale jasnotę znajdziemy również w lesie świetlistym, znajdziemy ją na łące, na polu, gdzieś na nieużytku, na poboczu drogi. Jest to roślina, która nie ma szerokich wymagań. Rośnie faktycznie w bardzo, bardzo różnych miejscach. Na trawniku, przed blokiem przysłowiowym również. Jasnota jest piękną rośliną w gruncie rzeczy. Te białe kwiaty dodają jej bardzo specyficznego uroku. Jasnotę znaleźć możemy na dziełach sztuki i to bardzo uznanych i cennych dzisiaj, jak na przykład ołtarz Wita Stwosza w Kościele Mariackim w Krakowie. Jeżeli przyjrzymy się tam scenie spotkania zmartwychwstałego Jezusa z Marią Magdaleną, to w tle, w ogrodzie, w którym spotkali się ci dwoje, zobaczymy wiele roślin. Zobaczymy tam również jasnotę białą. Wokół mnie wszystko właśnie bzyczy i zbiera nektar. Siedzę w dużym łanie wyki. Jeśli usłyszycie też dźwięk samochodu w tle, nie zdziwcie się, bo siedzę tuż przy drodze. Ten pagórek porośnięty, cały porośnięty wyką, jest tuż przy ruchliwej drodze, a na szczęście tego pagórka nikt nie postanowił skosić. Porośnięty jest on prawie że w, w większej części pięknie w tym momencie kwitnącą na fioletowo wyką. Ten gatunek łatwo rozpoznać, zwłaszcza teraz. W, w połowie, pod koniec czerwca można znaleźć wiele kwitnących na fioletowo roślin i jedną z nich, tą, która kwitnie bardzo obficie i rośnie prawie że całymi łanami, jest właśnie wyka. Wyka jest dalekim kuzynem groszka i fasolki, bo też należy do tej samej rodziny. Tworzy długie, długie pędy, które wąsami czepiają się innych roślin i pokłada się, ale też wspina na inne rośliny. Wytwarza fajne, pierzaste liście, takie, które zebrane są w pary, od sześciu do dwunastu par listków można zobaczyć na, na ogonkach wyki. No i te przepiękne kwiaty fioletowe, fioletowo-niebieskie kwiaty w kształcie takich dzbanuszków charakterystycznych, o charakterystycznych też takich łódeczkowato-motylkowatych kształtach. Stąd właśnie nazwa rodziny, do której należy wyka, czyli rodzina motylkowatych.
Wyka to gatunek, który daje bardzo, bardzo wiele nektaru i wiele owadów zalatuje do wyki, żeby się tym nektarem posilić, ale nie jest to łatwa zdobycz. Kwiaty wyki są stosunkowo długie, w związku z tym trzeba mieć naprawdę długi języczek, żeby dostać się do środka. E, takim języczkiem mogą pochwalić się niektóre trzmiele. Ale co z tymi stworzeniami, co z tymi miłośnikami nektaru, nektaru, które takim języczkiem nie dysponują? One potrafią być włamywaczami. Nagryzają kwiaty u ich podstawy, tam blisko miejsca, skąd sączy się słodki nektar, i wylizują słodkość ze środka, nie dając niestety kwiatom niczego w zamian, nie zabierając ze sobą tego pyłku, który powinny przenieść na inne rośliny. Takie, kiedy raz ktoś włamie się już do kwiatu i zrobi dziurkę, wtedy wiele innych stworzeń czy, czy innych owadów zapylających, czy mrówek przychodzi, żeby podpijać słodki nektar sączący się z dodatkowego okienka w kwiecie. Pszczółki i trzmiele, nie siedźcie w domu. Jesteśmy po połowie czerwca. Dni są długie, słońce świeci jasno, a na łące wszystko kwitnie i bzyczy. I woła, przyjdźcie i zobaczcie, jak tu jest fajnie. Chłońcie całymi sobą tą letnią pogodę i letnie piękno. Kolory, barwy i zapachy tego, co możemy znaleźć na łąkach, w lesie, w parku i na spacerze. Więc ruszajcie z domu i zdobywajcie, zapamiętujcie miodowe herbarium.
Gmina Pszczółki informuje, iż realizuje operację Pszczółkowskie Forum Pszczelarskie – Miodowy Biznes, której celem jest popularyzacja nowoczesnych metod hodowli pszczół, produkcji miodu oraz produktów z nim związanych. Projekt angażuje dzieci i młodzież, przez co wpływa na zwiększenie ich wiedzy o roli pszczół i roślin miododajnych w życiu wsi oraz znaczeniu ochrony przyrody i bioróżnorodności gatunkowej.